Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie tygodniowe na czas od ósmego do czternastego listopada. Rozkład będę robiła z talii Illuminati. Będzie to rozkład z trzech kart. Potem jeszcze po jednej karcie dla każdego znaku wylosuję. Karty były wcześniej, tak jak mówiłam, tasowane, ale jeszcze troszeczkę potasujemy. Zastanawiam się, czy nie jest za ciemny ten film, bo dzisiaj jest rano, nagrywam go, ale jest bardzo ciemno, ponuro. Dobrze, jeszcze. Myślę, że wystarczy. Miejmy nadzieję, że będzie dobrze widać. I zaczynamy. Mamy osiem kielichów. O Boże, dziesięć mieczy i cztery denary. Hmm. Myślę, że w tym tygodniu lepiej hmm, może odchodzić od rzeczy po prostu, które już nie służą, tak? Bo mamy tą ósemkę kielichów. Zakańczać, raczej zakańczać e, jakieś tematy, jakieś tematy, które są bolesne emocjonalnie, które są ciężkie, żeby, żeby je porzucić, żeby zostawić, tak? Ponieważ one się kiedyś sprawdzały, dawały Wam radość, przyjemność, a tutaj po prostu już to się, to się wypaliło, tak? Wypaliło się, zmieniły się, <clears throat> zmieniła się sytuacja, <clears throat> okoliczności może też i to wszystko spowodowało, że, że już po prostu to Wam nie służy, tak? I serce gdzieś już Was już tutaj pociąga, tak? Chcielibyście czegoś innego. Więc tak jak mówię, bardziej w tym tygodniu to zamykać jakieś sprawy, tak? Żegnać się z nimi. Na pewno nie jest to proste.
Ale jak tutaj widzimy, to raczej tymi tematami tutaj się zająć. Tutaj nie ma kart, które w tym momencie jakby rozpoczynają coś, tak? To znaczy, no, można powiedzieć, że przy dziesiątce mieczy, tak? Ponieważ w ogóle to jest, właśnie są to miecze, tak? Czyli umysł, czyli jakieś pewne sprawy właśnie też na poziomie umysłu trzeba jakby zakończyć, tak? Żeby to już, myślę, że już dotarło do Was, tak? Że, że to już koniec, tak? Że z tym się już nic nie da zrobić. Jest to na pewno bolesne. Oczywiście zawsze po każdym końcu następuje jakiś nowy początek, tak? Ale tutaj raczej jest koncentracja w tej chwili właśnie na kończeniu czegoś. Czegoś, co może też Wam sprawiać ból i ciężar. No tak jak mówię, no jeżeli coś się budowało, wkładało się to w to serce, pokładaliście dużo nadziei, a po prostu przestało to działać, czy też może Was też może rozczarowało, tak? I już tutaj to serce już widzi coś nowego, tak? Wie, że, że może więcej oczekiwać od życia. I coś tam już Was wzywa, co nie znaczy, że jest to proces, nie jest to proces łatwy i jest to proces bolesny, tak? <clears throat> Samo uświadomienie sobie, że właśnie już musimy się z czymś żegnać, jest, no nie jest łatwy. Więc tutaj mamy taką energię. Jeszcze do tego się tutaj pokazało, pokazały się cztery denary, czyli takie zamknięcie się w sobie, ale myślę, że właśnie po takiej energii, to tutaj nawet nie będę mówiła, że nie zamykajcie się. No czasami, ponieważ to jest właśnie, to są małe arkana, czyli też nie powinno to długo trwać, ale po takim procesie czasami właśnie takie zamknięcie się w sobie jest potrzebne, żeby właśnie odbudować tą swoją y, moc, tą potęgę. Y, ważne jest, że, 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 że możecie właśnie to zrobić że dacie radę, tym bardziej właśnie, że tutaj się pokazała ta czwórka denarów, <clears throat> czyli po prostu jeżeli są właśnie jakieś tematy, to są dobre w tym tygodniu, żeby się nimi zająć, żeby zamknąć, żeby już też nie zamykać oczu, tak? I, i po prostu nie udawać, że tego nie ma, tylko po prostu żegnajcie się z czymś, co Wam już nie służy emocjonalnie. Może to być, tak jak powiedziałam, bolesne, ale Wy już też wiecie, na, także na poziomie umysłu, nie tylko na poziomie serca, ale także na poziomie umysłu, że z tego po prostu już nic nie będzie, że to jest takie tylko taka, taka egzystencja, tak, że nie ma tego już co ciągnąć za sobą. I po prostu starajcie się odbudować, jeżeli właśnie potrzebujecie troszeczkę takiego oddalenia się od innych, tak, zamknięcia, to dajcie sobie ten czas, ponieważ myślę, że on tutaj byłby uzasadniony w tym procesie. I po prostu odbudowujcie tą swoją moc, tak? Jak już poczujecie, że, że jesteście już na tyle silni, to wtedy myślę, że, że otworzycie się, tak? I wyjdziecie z powrotem do ludzi. Oczywiście w żadnym wypadku, i to jaki by to nie był proces, nie namawiam do takiego całkowitego tutaj nikogo zamknięcia, wręcz odwrotnie. To, że coś się nie udało, to nie znaczy, że, że w przyszłości Wam się nie uda, że jak ktoś Was zawiódł na przykład, tak, że, że, że teraz następna osoba też Was zawiedzie. Nie, w żadnym wypadku. Trzeba być otwartym. Może tylko to oznaczać, że, że wchodzimy nie w takie relacje szeroko pojęte, nie, ale też może to oznaczać, że po prostu no, też jesteśmy zmienni, tak? Świat się cały zmienia, idzie naprzód i po prostu pewne rzeczy, mimo to, że naprawdę kiedyś dawały nam dużo radości, przyjemności, no po prostu to się też zmienia, tak? My się zmieniamy też, mamy też inne potrzeby. A więc to może być nawet niezwiązane tylko, powiedzmy, z tą drugą stroną, ale też z tym, że my się po prostu zmieniamy, tak? I, i coś, co nam służyło, już w tej chwili nie służy, tak? Więc tak bym tutaj widziała ten tydzień. Można, można tutaj sporo zmienić, posprzątać i zrobić miejsce właśnie na nowe, tak? Na nowe piękne rzeczy, na, na nowe emocje, na radość, więc no po prostu to jest takie oczyszczenie też, bym powiedziała. A jeszcze zobaczymy, co tutaj będzie dla poszczególnych żywiołów.
Oj, gwiazda, proszę, chciała się pokazać. Zaczynamy oczywiście od baranka. Nadzieja. Dobrze, nie od baranka, ciągle mylę się, od znaków ognistych. Proszę bardzo, mamy koło fortuny. Fajna energia, wydaje mi się, że bardzo fajna, nawet w tym miejscu, tak, ponieważ wiemy, że jeżeli oczyścimy właśnie ten swój teren z rzeczy, które nam nie służą już, tak, i pójdziemy za głosem serca, też tutaj na poziomie umysłu pewne rzeczy już też zamkniemy i jakby odbudujemy tą swoją moc, to myślę, że te rzeczy, które będą tutaj przychodzić, tak, w związku z tym kołem fortuny, są przewidywalne, tak? I myślę, że, że będą to jakieś dobre rzeczy, tak, przychodziły. Więc tutaj bym była pełna optymizmu. Oczywiście jak sobie dacie radę, tak, z tym procesem porzucenia czegoś, tak, i skierowania się w te rejony, w których będziecie właśnie czuli się spełnieni i dobrze, tak, emocjonalnie i też właśnie na poziomie umysłu i odbudujecie po prostu swoją wewnętrzną w ten sposób moc. I możecie się spodziewać naprawdę fajnych rzeczy, które zaczną do Was przychodzić, tak? Może też są to jakieś tematy wcześniejsze, które już zostały e, nakręcone, tak? I tutaj zacznie coś przychodzić, tak? Jakaś zmiana. Zmiana, która jest przewidywalna. Ale tak jak powiedziałam, jeżeli jesteśmy właśnie w zgodzie z sercem i z umysłem, to myślę, że te zmiany będą dobre. Teraz będziemy, wylos-, wylosuję tutaj kartę jedną dla znaków wodnych. Dobrze. Dwie buławy. Też przepiękna energia, też bardzo fajna. Czyli planowanie, tak? No właśnie po tym procesie jak najbardziej planowanie. Co chcecie właśnie robić, tak? W którym kierunku chcecie iść, jak chcecie się spełnić emocjonalnie.
Być może z kim też chcecie wyruszyć w tą podróż. Więc tak bardzo tutaj też spójnie z tą energią, tak? Bo tutaj właśnie po zakończeniu, po wzmocnieniu się, tak? Otwieracie się i to, to bardzo dobrze, tak? Że otwieracie się właśnie na nowe, w podróż, w podróż życia. I, i właśnie myślę, że w tej energii za długo nie będziecie tej czwórki denarów, tak? Że już tutaj jakieś plany są, tak? Że dobrze jest planować już, tak? Co będziecie chcieli dalej zrobić. Więc też macie tutaj znaki wodne, przepiękną energię. Oczywiście, no, żeby to też tylko na tych planach się nie skończyło, to jest zawsze ważne przy tej dwójce, tak? Żeby, żeby później też wyruszyć w tą drogę, tak? Ale no bardzo, bardzo piękna się tutaj Wam energia pokazuje. Dobrze, teraz znaki powietrzne. Dla znaków powietrznych co tu będzie? O, proszę, też piękna energia. Dziewięciu kielichów, czyli też harmonia emocjonalna, zadowolenie z tego, co się ma, poleganie na sobie, poczucie też właśnie y, mocy, y, satysfakcji jakiejś takiej właśnie emocjonalnej. Więc myślę, że z tego poziomu po ósemce przejście do dziewiątki, właśnie poprzez y, tych dziesięć mieczy i to wzmocnienie, myślę, że tutaj odbudowanie tej swojej wewnętrznej mocy, myślę, że tutaj wyjdziemy obronną ręką, pewni siebie, więc myślę, że też tutaj można podbijać świat. Więc mimo tutaj tych właśnie takich energii, takich trudniejszych, wszystkie tutaj jak do tej pory żywioły są otwarte właśnie na przyszłość. Bardzo ładnie. Więc myślę, że też tutaj my, wodniki i inne znaki powietrzne, bliźnięta, wagi, tak, będziemy, będziemy mogli spokojnie wyjść do świata, tak, z taką ufnością też, bo myślę, że właśnie przy tej dziewiątce kielichów to też jest ta harmonia taka emocjonalna, więc też na poziomie emocji pozbieramy się, tak? Nie będzie problemu.
I teraz znaki ziemskie. O, wszyscy mamy przepiękne energie. Król buław. Konkretnie. Planowanie i działanie. Tu już jest i planowanie, i działanie, tak. Król buław wie, co chce zrobić, wdraża swoje pomysły, jest stabilny, konsekwentny. Więc tutaj powiem, że naprawdę rewelacyjna energia. E, oczywiście może ktoś się pojawić o tych cechach króla buław, e, osoba, która Wam pomoże na przykład wyjść właśnie z tego, z, te, z tych czterech denarów, tak? Więc też tak może być, ale naprawdę myślę, że w większości to jednak będzie Wasza energia. Więc bardzo, bardzo konkretna tutaj już się pokazała, tak? Yy, więc yy, naprawdę yy, nie ma się czego bać, jak macie coś właśnie do zamknięcia, pożegnania się z czymś na poziomie emocji, umysłu yy, i też właśnie tutaj te denary dobrze, że się pokazały, czyli też od, odbudowywanie swojej mocy wewnętrznej, yy, poczucia też takiego bezpieczeństwa, myślę. Myślę, że jest naprawdę bardzo, bardzo tutaj korzystne tak naprawdę, ponieważ ona, to, te wszystkie właśnie energie otwierają tutaj na przyszłość. Więc jeszcze podsumowując wszystkie znaki, wszystkie żywioły, więc powiem tak, że mimo tu tych trudnych energii wspólnych, żegnania czegoś, tak, co nie służy na poziomie emocji, umysłu i odbudowa tej swojej mocy, myślę, że wszystkim tutaj żywiołom wyjdzie na dobre, tak? Nie ma tutaj żywiołu, który zatrzymałby się na przykład na tej czwórce denarów. I to jest właśnie wspaniałe, tak, że przy tych trudnych energiach wszyscy sobie tutaj damy radę, tak? Jest to w różny sposób oczywiście wyjście z tego, tak? Bardzo tutaj jest różny w każdym żywiole, ale jest właśnie ta chęć, tak? Wyjścia do świata, poznawania tego świata, otwartości też. Myślę też, że na, <clears throat> na drugiego człowieka i to jest najważniejsze.
Więc jeszcze raz, znaki ogniste. Myślę, że zacznie coś przychodzić, może związane właśnie z tym procesem, tak? Zmiany, które są przewidywalne. I myślę, że tak jak mówię, przy tym układzie kart tutaj nie ma wątpliwości, że to będą dobre zmiany. Następnie znaki wodne, też świetna energia, ponieważ już tutaj wyrywacie się, tak? Robicie nowe plany, więc tutaj też jest życie, energia. Ważne jest, żebyście wyszli oczywiście, tak? Bo tutaj znaki właśnie ziemskie mają króla buław, tak? Czyli podejmują decyzje, ale i wychodzą, tak? U Was może być to niebezpieczeństwo, żeby to się nie skończyło tylko na tych planach, tak? Ale myślę, że ważne jest, że w ogóle wychodzicie, że planujecie i bierzcie te buławy, tak? Więc jest też dużo tutaj też, myślę, optymizmu i chęci zmiany i wejścia w coś nowego. Cudownie. Znaki powietrzne, dziewięć kielichów, też taka emocjonalna podstawa, baza wspaniała do właśnie uporania się z, z tym wszystkim, wyjście z ośmiu do dziewięciu kielichów, czyli myślę, że pożegnanie tego wszystkiego, odbudowanie swojej mocy. I też nawet jak patrzymy na tego człowieka, to on jest po prostu gotów podbijać świat i myślę, że będziemy właśnie gotowi na to. Też cudownie. Znaki y, ziemskie po prostu działają, tak? Król buław y, planuje i wdraża to po prostu. Przepiękne energie, więc ciekawy może to być tydzień. Wykorzystujmy, jeżeli jest, są rzeczy, które nie służą, po prostu już nie ma się co na to oglądać. Zamykajmy. To mogą być duże rzeczy, duże sprawy, ale też i jakieś yy, drobne też, tak? Yy, mogą to być relacyjne, różnego typu, ale też yy, i powiedzmy związane z waszą pracą, karierą, przyjaźnią, no po prostu różnego typu. No nawet y, mogą to być sprawy takie, y, że po prostu y, chcecie na przykład y, z czymś y, skończyć, na przykład co wam nie służy, tak? No na przykład y, właśnie jakiś niezdrowy tryb życia, tak? I chcecie już od tego odejść, bo wiecie, że wam to nie służy. I już na poziomie umysłu też wiecie i już macie tutaj wizję.
I jest to też taki moment właśnie może przełomowy, gdzie sobie to już uświadomiliście i chcecie z tym zerwać, tak? Czy jakieś nowe życie, tak? Jakiś swój pomysł na siebie nowy. I wiecie, że to, co robiliście do tej pory, Wam na przykład nie służyło, tak? I uświadomiliście sobie i dobrze skończyć z tym, odbudować właśnie tą swoją moc i wchodzić. I tu wszystkie żywioły wchodzą w coś nowego. Więc naprawdę y, zastanówcie się właśnie nad tymi tematami y, i żegnajcie rzeczy, które po prostu y, Wam nie służą i y, po prostu też emocjonalnie Wam tutaj y, nie przynoszą radości już, tak? Ale widzicie już, macie coś na horyzoncie, widzicie, w którym kierunku chcielibyście ruszyć i to jest też najważniejsze. I myślę, że tu wszystkim żywiołom uda się właśnie ruszyć i zrealizować y, te cele. Zaczynajcie, zaczynajmy. Super energię mamy. Tak wygląda czytanie tygodniowe. Yy, zaraz przypomnę sobie, bo tu zapominam. Yy, od ósmego do czternastego listopada. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!